Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na film. Zbigniew Boniek komentuje grę naszej reprezentacji. Kolejna strata naszej kadry. Następny zawodnik wypada z gry, a trener decyduje się na dowołania. Paulo Sousa zaprosił trzech piłkarzy na spotkanie z Andorą. Reprezentacja Polski wygrywa siedem do zera. Lewy wyrównał wynik Neymara, a na sam koniec o krzywych liniach podczas meczu. Bardzo dziękuję za każdą pozytywną ocenę, jaką zostawiacie pod każdym materiałem na naszym kanale. To bardzo motywuje do dalszej pracy, dlatego zachęcam Ciebie do ocenienia tego filmu, będzie mi niezmiernie miło. A jeżeli masz skończone osiemnaście lat, czyli jesteś pełnoletni, to zachęcam Cię do zapoznania się z ofertą BETFAN na stronie betfan kropka p l. Pamiętaj, aby przy rejestracji skorzystać z kodu landri sześćset, a teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem landri sześćset macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły na stronie betfan kropka p l. Wynik remisowy z reprezentacją Węgier jest na pewno lepszy niż porażka, do której było bardzo blisko. Lepiej dopisać do swojego dorobku w tabeli ten punkt, a nie pozostać przy zerze. Oczywiście liczyliśmy na więcej, na wygraną, no ale nie wszystko można mieć od razu. Błędy się zdarzały, o tym mówiliśmy we wczorajszym materiale, a do nich przyznał się nawet sam Paulo Sousa. Tak z kolei w rozmowie z portalem sport kropka p l mecz polskiej kadry ocenił prezes P Z P N, pan Zbigniew Boniek. Podobało mi się, że chcieliśmy w meczu z Węgrami grać w piłkę, a nie ją przepychać. Nie podobało mi się, że mimo strzelania trzech goli na wyjeździe mamy tylko punkt. Chwalimy piłkarzy po zwycięstwach, więc tym razem trzeba uczciwie powiedzieć, że trochę indywidualnych błędów się zdarzyło. Ten remis nie zmienia naszej sytuacji. Nadal stać nas na awans, stać nas na baraże. Trener Sousa także w bawełnę nie owijał i prosto z mostu powiedział, kto zagrał najgorzej w meczu z Węgrami. Więcej oczekiwałem od Sebastiana Szymańskiego i Arkadiusza Recy. Wyszli na boisko zdenerwowani. Dwa nieudane zagrania sprawiły, że się wystraszyli i schowali. W przyszłości muszą być bardziej pewni swoich umiejętności. Potrzebowaliśmy gry do przodu, a nasi pomocnicy w tym nie pomagali, szczególnie Moder. Był za daleko, często tyłem do bramki, co dawało rywalom okazję do przechwytu, a nam nie pozwalało rozwinąć gry. Popełnialiśmy za dużo błędów. Niestety nasza reprezentacja miała niemało problemów, a teraz ma kolejne. Przed meczem z Węgrami wypadł Mateusz Klich. Nie mógł on zagrać z powodu zakażenia. Po meczu z Węgrami zobaczyliśmy, jakie braki ma nasza defensywa i każdy, kto tylko oglądał ten mecz, chyba jasno może powiedzieć, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na ustawienie trzy pięć dwa. A na pewno nie jesteśmy gotowi, aby zagrać takim ustawieniem z reprezentacją Węgier, którzy nie byli chłopcami do bicia. Po czwartkowym pojedynku dostaliśmy kolejną złą informację. Dokładnie chodzi o trzeciego bramkarza naszej kadry, Łukasza Skorupskiego. Źle się poczuł, a test na koronawirusa niestety dał wynik pozytywny. Będzie on jeszcze kilkukrotnie powtórzony, ale raczej możemy spodziewać się, że nie będzie on dostępny do dyspozycji trenera. Przegląd sportowy podał, że ma podwyższoną gorączkę oraz ogólnie źle się czuje. W jego miejsce został powołany bramkarz Cracovii Karol Niemczycki. Początkowo Paulo Sousa chciał dopowołać Kamila Grabarę, ale jego klub się na to nie zgodził. Kolejne testy wykluczyły także Mateusza Klicha.
Piłkarz Leeds nie zagra na pewno w meczu z Andorą, ani także w spotkaniu z reprezentacją Anglii. O spotkanie z Andorą no chyba jesteśmy spokojni, ale rywalizacji z Anglikami musimy się na poważnie obawiać. Choć nikomu na pewno źle nie życzymy, to jednak napływają z Anglii dla nas pozytywne informacje. Southgate, czyli trener Anglików, na pewno nie będzie mógł skorzystać z Marcusa Rashforda, czyli piłkarza Manchester United, oraz Bukayo Saki z Arsenalu. Jest to spowodowane ich przemęczeniem oraz drobnymi kontuzjami, które nie w pełni są opanowane. Rashford zmaga się z kontuzją kostki. Mimo takiej straty Anglicy mają szeroką kadrę i na pewno jakości na boisku im nie zabraknie. Przeskoczyłem od razu do spotkania z Anglikami, ale wróćmy na chwilę do naszego meczu z Andorą, który zostanie rozegrany w naszym kraju. Trener Sousa, mimo tego, że nie powołał kilku piłkarzy, to wykonał bardzo ładny gest w ich stronę. Na jutrzejsze spotkanie zaprosił Tymoteusza Puchacza, Bartosza Kapustkę oraz Jacka Góralskiego. Jednak oczywiście Górala w kadrze zabrakło przez kontuzję. W każdym razie jest to bardzo dobre zachowanie ze strony trenera. Pokazuje, że mimo tego, że w tym momencie ich nie powołał, to na kolejne zgrupowanie być może to się zmieni i zdecyduje się na inny dobór piłkarzy. Tak powiedział piłkarz Lecha Tymoteusz Puchacz. Trener zaprosił mnie na mecz z Andorą. Jadę w niedzielę do Warszawy. Chce ze mną pogadać. Już wcześniej dzwonił do mnie kilka razy. Rozmawialiśmy. Fajnie, że widzi mnie w swoich planach. Jest szansa, żeby znaleźć się w tej jego układance. Z Węgrami niestety zremisowaliśmy, ale wczoraj pewnie pokonaliśmy naszych rywali aż siedem do zera. Jednak spokojnie, nie był to mecz naszej pierwszej reprezentacji, ale mecz kadry Polski U dwadzieścia jeden, która w Hiszpanii zmierzyła się w meczu towarzyskim z Arabią Saudyjską. Od pierwszej minuty zagrał między innymi napastnik Wolfsburga Bartosz Białek, Sebastian Walukiewicz z Cagliari, czy też Michał Karbownik z Brighton. A trzy bramki w tym meczu, czyli hat-tricka, zdobył Benedyczak. Tak jak już powiedziałem, było to spotkanie towarzyskie, ale nasi reprezentanci pokazali się z naprawdę bardzo dobrej strony. Oby tak samo wspaniale zagrała nasza pierwsza reprezentacja w niedzielę, kiedy to zmierzymy się z Andorą. Trzymamy kciuki. Czy chcielibyście ponownie zobaczyć Romelu Lukaku na Wyspach? Jak się okazuje, to wcale nie jest wykluczone. Podobno Chelsea jest bardzo poważnie zainteresowana jego usługami. Dla Belga byłby to powrót do Londynu, ponieważ w swojej karierze między dwa tysiące jedenastym a dwa tysiące czternastym rokiem był właśnie ich piłkarzem. Jednak zagrał dla Chelsea tylko dziesięć spotkań, a przez większość czasu był wypożyczony do West Bromu czy też Evertonu, skąd chyba każdy z nas go pamięta. Jednak Thomas Tuchel chciałby mieć także Erlinga Haalanda. Wydaje mi się, że tak samo jak każdy inny trener na świecie, ale B V B wyceniło swojego napastnika na sto osiemdziesiąt milionów euro. Chelsea jest oczywiście bogatym klubem, ale jest to tak astronomiczna suma i nie wydaje mi się, aby to właśnie Chelsea porwała się na próby transferu Norwega. A swoją drogą to Belg na pewno będzie tańszy o prawie, a może i ponad sto milionów euro. I do tego grał już na Wyspach, tak więc zderzenie z Premier League nie będzie dla niego zaskoczeniem. Xabi Alonso po zakończeniu tego sezonu miał zostać nowym szkoleniowcem Borussii Mönchengladbach.
Jednak z tych jakże zacnych planów pozostały nici. Wczoraj poinformowano, że były reprezentant Hiszpanii, ale także piłkarz Realu Madryt czy też Bayernu Monachium przedłużył swoją umowę z drugą drużyną Realu Sociedad aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz władze niemieckiego klubu ponownie muszą szukać zastępcy za Marco Rose, który to po sezonie odchodzi i będzie prowadził ich ligowego rywala, czyli Borussię Dortmund. Często śmiejemy się z naszej polskiej ekstraklasy. Są tam oczywiście różne sytuacje, czasami oczywiście te śmieszne, dziwne, zaskakujące, czasami padają po prostu kuriozalne bramki, ale są także te piękne. To sprawiło, że ekstraklasa uznawana jest, ale chyba tylko przez nas Polaków, jako jedną z gorszych lig na świecie, ale tak wcale nie jest. Pod względem punktów zajmowanych przez UEFA zajmujemy dopiero trzydziestą pozycję i przegrywamy między innymi z ligą węgierską, rumuńską czy także bułgarską. Jednak na poziom murawy piłkarze raczej nie powinni narzekać. Grają w końcu na równej murawie z równymi liniami. Na proste linie, a raczej te krzywe, na pewno mogą narzekać w Urugwaju. Zdjęcie, które w tym momencie widzicie, pochodzi ze stadionu, na którym swoje ligowe spotkanie rozgrywało Progreso z Penarol. Przed meczem była jednak ulewa i linie po prostu się zmyły. Nie mam pojęcia, z czego były wykonane te linie, ale nigdy nie widziałem takiej sytuacji, aby linie płynęły po murawie. Niecałe pół godziny miały służby na stadionie na doprowadzenie murawy do stanu używalności, czyli odnowienie tych linii. Jednak brak profesjonalnego sprzętu sprawił, że trzeba było to zrobić ręcznie. Znaczy tak naprawdę specjalny sprzęt był i był nawet gotowy do użycia, ale po prostu było wody na tyle dużo, że nie można było go użyć, ponieważ w murawie powstałyby głębokie koleiny. Koniec końców linię odmalowano, a mecz odbył się bez najmniejszego problemu, choć z tymi krzywymi liniami. Gospodarze wygrali dwa do zera. Trafienie dające remis polskiej reprezentacji w meczu z Węgrami zdobył Robert Lewandowski. Był to jego sześćdziesiąty czwarty gol dla ojczyzny, a na taki wynik potrzebował rozegrania stu siedemnastu spotkań. Tym golem zrównał się pod względem liczby bramek, jakie Neymar zdobył dla Brazylii. Obaj w tym momencie mają po sześćdziesiąt cztery gole, jednak gwiazda P S G potrzebowała do tego zaledwie stu trzech spotkań, czyli czternastu mniej niż Lewy. Natomiast Lewandowski wyprzedził Luisa Suareza, który to dla swojej ojczyzny, czyli Urugwaju, zdobył sześćdziesiąt trzy bramki. A co ciekawe, to do takiego wyniku również potrzebował stu szesnastu spotkań, czyli dokładnie tyle samo, co miał Lewy przed meczem z reprezentacją Węgier. Na dziś to już koniec, dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście także do subskrybowania naszego kanału. Poza tym zapraszam Was do zagrania razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji znajduje się tam na dole w opisie tego filmu. Zapraszam do mojego klubu, tutaj macie dane, rozwijajcie się i zapraszamy do nas. Dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!